Piłsudskim zostało związane w ostatniej już w fazie wyboru miejsca, bo on chciał mieszkać, mieć letnią rezydencję na Litwie. Oczywiście o Zyłowie już nie było co tam marzyć, ale żeby było zacisznie, nie gwarnie, żeby daleko od szosy, od różnego jazgotu. I proponowali mu początkowo Świątniki w rejonie święciańskim. Oni tam krótko pobyli, coś im się nie spodobało z żoną i z dziećmi, już dorastające panienki byli córeczki. Potem proponowali w Druskiennikach, on powiedział, że on Druskienniki dobrze zna, bo tam może się kurować i tam też zahałaśliwie. On chce mieć po prostu taką wioskę zaciszną, żeby jakieś jezioro, woda była, rzeka, coś takiego. I niekoniecznie miał skromne wymagania, niekoniecznie miał być dwór czy coś, skromny domek. No i w końcu padło na Pikieliszki. I to była jego letnia rezydencja. Tu przyjeżdżał z żoną i z córkami, spędzał wakacje. Nawet wykupił patent podobno na kaczki czy na jakieś tam inne zwierzęta, żeby nikt nie polował więcej tutaj. <laughs> I sam nie polował. I rodzina przyjeżdżała tu do niego, bracia, przeważnie Adam i Jan bodaj. Nie, Adam, przepraszam, Adam i Zula, którzy w Wilnie mieszkali, siostra z rodzeństwem. No i co? Jest takie zdjęcie, ostatnie właściwie, ostatniego pobytu, rok 1934, takie wzruszające, on stoi taki pochylony, bo przed śmiercią jednak, czego się nie spodziewał jeszcze. Stoją na tym zdjęciu córki jego dwie, jest żona, jest siostra właśnie ta Zofia Zula, już Kadanucowa od dawna. I jej córka jest. I jeszcze tam jakieś dwie krewniaczki, czy spowinowacone. I żona. No i to był ostatni pobyt w 1934 roku, taki wzruszający dosyć. A trzeba powiedzieć, że nie rezygnował tu z przyjazdu ze swoją wielką miłością doktora Eugenią Lewicką. Kiedy z nią przyjeżdżał, wtedy żona wyjeżdżała z dziećmi do Druskiennik, a Lewicka była wtedy z nim tu w tym pałacu. Długa miłość była, znaczy jak długa, z tam 7-8 lat. Potem popełniła samobójstwo już.
Był powodem. O ile ona sama popełniła, jest wersja taka, że ktoś jej pomógł. <laughs> Także to sporo też było. Ja tu w swoim czasie byłam dawno już i tu mieszkał taki stary człowiek, 104 lata miał czy on mówił, że nawet starszy, 106, Julian Butkiewicz. To on dobrze pamięta. Marszałek podpatrywał nawet, a mówię, nawet można było z nim pogadać, taki specjalny ochrony nie miał. Te dziewczynki biegały, to podlotki wtedy były. No, ciekawie opowiadał. Podglądał tylko, ale mówił, że tak trochę podprzyjaźnił się z tymi dziewczynkami. One się ze wszystkimi to przyjaźniły okolicznymi. A potem już jak ostatnie to zdjęcie, co widziałam, to już takie dorodne, dorosłe panny były. Także na Litwie wypada z tego wszystkiego, że ten gmach pamięta Piłsudskiego, w Zułowie oficyna, która teraz jest, no jest, niby jest, tylko że zarenowowana i na jakiejś tam cudzej ziemi niby stoi. No co, jezioro Piorun go pamięta, bo tam tonął niejednokrotnie, się kąpał z braćmi. Uniwersytet pamięta, gdzie było męskie realne gimnazjum, rosyjski język oczywiście. No i sporo dosyć domów w Wilnie, bo oni często zmieniali mieszkania. Raz lepsze mieli, raz gorsze, w zależności od pieniędzy, a byli krucho, bardzo krucho było skąpo. Jak opisuje Bronisz w swoim dzienniczku, to często wychodził głodny do szkoły. I herbata nie zawsze słodka była. Marszałek od młodości do końca życia, biografowie mówią, że to z Syberii wyniósł, nie z Syberii, to wyniósł z Zułowa i z Wilna. Nie zawsze pili herbaty i nie zawsze z cukrem, często głodowali. Z tym, że Ziuk tam czasem podjadał i od młodszych, nie patyczką nosił dużo. <laughs> Naśladował w nim ten Adam, a już Zinio, Kazimierz, młodszy brat, był delikatniejszy. Tak się nie zachowywał. No, urodzony dyktator, wódz, jemu trzeba przede wszystkim. <laughs> Tak było. Także ten dobrze zachował się ten dworek, że jest teraz tu biblioteka. Coś tam się utrwali. Był w Wilnie niedawno młody człowiek, historyk, będzie pisał o Zułowie. Wiem, że był w Pikieliszkach też. Książka chyba jego też szybko to trafi pod strzechy. No i miło.